W tej pielęgnacji na pewno zauważycie, że będzie bardzo dużo rozświetlających produktów. Zresztą e, moja buzia ostatnio naprawdę jest w bardzo dobrej kondycji, z czego się bardzo cieszę, bo po pierwsze e, materiał, który dla Was przygotowałam o retinolach, po prostu spotkał się z tak ciepłym przyjęciem e, i zachwalacie te produkty i ufacie im od kilku kolejnych lat, tak samo jak ja. E, minionych lat w zasadzie, no a na kolejne lata mam nadzieję, że to będzie super polecajka, ale mam wrażenie, że to jest taki etap, gdzie po prostu bardzo dobrze się czuję w swojej pielęgnacji, w swoim sposobie odżywiania, w swojej suplementacji, więc mam wrażenie, że ci ulubieńcy to będą e, takim miłym podsumowaniem, więc dziewczyny, oglądajcie koniecznie, bo tutaj naprawdę znajdziecie super tipy na pielęgnację, na suplementację, więc dzisiaj e, po prostu dziewczyny poczujecie się tak zaopiekowane i w takim bardzo miłym klimacie jesiennym. Także ulubieńcy naprawdę pełną parą, więc zaczynamy od padsów. E, padsy mocno nawilżające z glutationem, które są też e, takie rewitalizujące. Tutaj macie bardzo dużo antyoksydacji, bo po pierwsze macie witaminę C, ale ona jest w otoczeniu kwasu ferulowego, e, co sprawia, że ona się lepiej wchłania, lepiej działa, lepiej penetruje tą skórę i słuchajcie, to są takie płatki od marki Abib, które no one są po prostu tak turbo nasączone tą esencją, że szkoda gadać, słuchajcie, bo to po prostu e, chyba najlepsze padsy, jakie miałam. One po pierwsze mają witaminę C, kwas ferulowy, niacynamid, który przepięknie rozświetla skórę, ale też właśnie glutation, który jest antyoksydantem i słuchajcie, to jak on e, rozpieszcza naszą skórę, to jest, dziewczyny, kosmos. Skóra się pięknie błyszczy, skóra pięknie jest zrewitalizowana. No ja jestem absolutnie zachwycona i zobaczcie, jak w ogóle skóra się napręża pod wpływem tych pasów. Jest po prostu tak ukojona, więc to jest pierwszy ulubieniec, który pięknie rozpoczyna całą pielęgnację. Padsy same w sobie pięknie napinają skórę. Dziewczyny, naprawdę stosujcie te polecajki, bo będziecie absolutnie zachwycone. Wasza buzia po prostu zyska plus sto jesienią. E, Na promocji teraz na Cosibella, bo wiecie, że macie te minus trzydzieści procent, więc to jest w ogóle fantastyczna okazja, żeby sobie po pierwsze zrobić zapasy, no ale też potestować może w końcu te moje polecajki, bo czasami to jest tak, że dobra Magda, powiedziałaś o tym pięćdziesiąty raz, to ja to po prostu muszę mieć, no bo cały czas jesteś zachwycona, cały czas stosujesz, to nie jest takie wow po dwóch tygodniach. No i pewnie doskonale wiecie, że ja takich polecajek nie mam. No chyba że coś naprawdę zrobi na mnie wielkie wrażenie albo coś jest totalną nowością i ja uważam, że no to ma potencjał, to Wam pokazuję. E, ale słuchajcie, esencja z COSRX to już mówi, słuchajcie, sama za siebie, że jest moim absolutnym hitem. Bardzo lubię te produkty, bardzo. A, aczkolwiek muszę Wam powiedzieć, że ta esencja na tyle zrobiła na mnie wrażenie, że ja sama mam ochotę po prostu sobie teraz jeszcze zamówić w zapasie, bo ja wiem, że jak Wam polecę i ona po prostu znowu się wyprzeda i ja nie będę mogła kupić. Tak zawsze jest. Słuchajcie, zawsze dostaję rykoszetem. Tutaj macie śluz ze ślimaka, macie niacynamid, który przepięknie rozświetla skórę, macie dużo kwasu hialuronowego, co mnie absolutnie cieszy, i łagodzący pantenol. Jak Wam tworzyłam materiał o Retinolu, to pamiętajcie o tym, że obok ceramidów fantastycznie dołożyć sobie takie substancje łagodzące, pantenol, właśnie kwas hialuronowy, alantoinę, no a śluz ze ślimaka pięknie zregeneruje Waszą skórę, tak jak ona jest trochę uszkodzona po słońcu, po tej ekspozycji, która, no, nie wiem, czy aż była taka duża w tym roku, no ale jednak, tak? Podróżujecie też po innych krajach, więc wiadomo, że tego słońca jest tam więcej. E, więc muszę Wam powiedzieć, że ta esencja jest po prostu świetna i ona ma taką konsystencję ślimaka, co mnie też bardzo cieszy. I słuchajcie, taka podwójna warstwa. Mm, to jest takie ukojenie, słuchajcie, to jest takie miłe, że no, że po prostu chce się masować tą skórę. Ona jest taka otulająca, jak sobie na przykład nałożycie ją właśnie e, po kwasach, po jakimś dermapenie, to po prostu będziecie dziewczyny zachwycone. Jednocześnie na, na tym produkcie bardzo łatwo zrobić sobie masaż płytką, taki drenujący, więc absolutnie Wam polecam, e, bo dzięki temu naprawdę poprawicie to ukrwienie jędrnej skóry, no i zamkniecie to bardzo dobrej jakości pielęgnacją. No zrobienie płytki, to same przyznacie, jest coś fenomenalnego dla skóry, piękne naprężenie, taka synergia z tymi kosmetykami, więc tutaj dołożę witaminę C. Pokazywałam Wam ostatnio w kapsułkach, ale są osoby, które lubią bardziej konsystencję żelową. Ja uważam, że i ta, i ta się szybko wchłania, tylko po prostu nie można przesadzić z ilością, ale jak już zostajemy przy tej żelowej formie, to pokażę Wam dosłownie denko, coś co zużyłam już i w zasadzie to, jest, to są ostatnie kropelki, ale widzę, że jest na promocji, a skład jest po prostu petarda. Wiem, że lubicie markę doktor Althea, więc to jest po prostu w ogóle dla mnie fenomenalne połączenie wielu antyoksydantów, co jest wow, bo macie witaminę C w dwóch formach, macie kwas traneksamowy, który przepięknie rozjaśnia przebarwienia, macie betainę, która trzyma to nawilżenie w skórze, macie, tam widziałam niacynamid, który przepięknie rozjaśnia skórę, reguluje pracę gruczołów łojowych, no i zamyka to koenzym Q dziesięć. Fantastyczne połączenie. Skład jest w ogóle bardzo bogaty, także ja Wam wkleję takie najważniejsze, ja sobie zawsze wyszczególniam w tabelce takie najważniejsze dla Was kluczowe składniki, dla mnie również też. I możecie włożyć do lodówki. To serum jest po prostu boskie. Słuchajcie, dzisiaj Wam pokazuję naprawdę fenomenalne konsystencje. Zresztą zobaczcie, jak ta buzia wygląda. E, bardzo lubię takie nawilżenie i jak na przykład jesteście, e, robicie sobie na przykład dermapen, robicie jakiś zabieg oczyszczający, to ta buzia się tak fajnie napręża, później e, lepiej się wchłaniają te składniki odżywcze, także też Wam polecam stymulować tą skórę i oczyszczeniem, bo to jest takie jak ze ścianą. Nałożycie sobie e, na źle oczyszczoną skórę, tak jak na ścianę taką, wiecie, obdrapaną i w ogóle nieprzygotowaną e, farbę, to to, to, to źle wygląda. A jak nałożycie na buzię, to po prostu później e, macie pięknie oczyszczoną, to i lepiej składniki aktywne się wchłaniają, także Te dwie rzeczy to jest po prostu absolutna petarda. Płatki pod oczy zdecydowanie muszą być w ulubieńcach, ale pokażę Wam takie, które są teraz objęte fajną promocją. Znacie je doskonale, regularnie zamawiacie, więc teraz zróbcie po prostu zapasy, bo płatki Abib e, wskoczyły na Cosi po pierwsze znowu na stan magazynowy, ale też jako kosmetyk przeceniony. Słuchajcie, tutaj macie tak, kolagen, który pięknie napina, nawilża skórę. Macie ceramidy, czyli budulec międzykomórkowy, działanie też odżywcze. Jak uczucie macie takiej suchości pod oczami, one będą genialne. Kwas hialuronowy, macie różę z Jerycha, która działa tonizująco, łagodząco, też jest fantastycznym antyoksydantem. No i co mnie też cieszy, to peptydy w składzie i drenujące kofeinę. One właśnie będą miały właściwości drenujące. Nałóżcie sobie na przykład ten krem pod oczy z Perricona, właśnie te płatki, będziecie dziewczyny miały piękną pielęgnację przeciwobrzękową. Także ja sobie tutaj nałożę płateczki. Pokażę Wam dzisiaj dwa rodzaje płatków, więc po jednej stronie będziemy miały Abib, a po drugiej ze ślimaka z Cosrxa. Posłuchajcie, widziałam, że w końcu W końcu wszędzie był wyprzedany, wrócił na Cosi, także to będzie idealna okazja, żeby po pierwsze złapać promocję, ale mieć je po prostu, bo one są tak duże, tak fenomenalnie redukują obrzęki, że po prostu dziewczyny, no nie może tak być, że w ulubieńcach po prostu one się nie pojawią, także opłatkuję się po jednej stronie i pokażę Wam to z COSRX. Zobaczcie, jak sobie nałożyłam płatki. Ja w taki sposób bardzo lubię działać mocno przeciwzmarszczkowo właśnie w tych strefach, które po pierwsze potrzebują redukcji obrzęków, ale też takiego napięcia. A tam się jeszcze śmieję, że powinnam jeszcze tutaj. Generalnie od tego są maski hydrożelowe, więc tych płatków nie musicie aż tak dużo używać. Ja lubię po prostu ten efekt chłodzenia. E, wróciły też i to jest naprawdę... Dziewczyny, zamawiajcie, bo te płatki są po prostu ekstra. One też mają perforowaną powierzchnię, one są duże. E, zobaczcie, one mają e, nie dość, że taki duży hydrożelowy płatek, e, to w składzie pojawia się adenozyna, która przepięknie napina skórę. E, Macie filtr ze śluzu, ze ślimaka i niacynamid, który przepięknie rozświetla, ale macie tutaj dodatkowo, zresztą zobaczcie, ja już mam denko, więc też dziewczyny zamawiam razem z Wami. E, mają dodatkowo, słuchajcie, takie płateczki, które możecie właśnie w takim celu, tak jak te z Abib, nałożyć właśnie na tą strefę, która wymaga też ochłodzenia, no i przede wszystkim w nasze zmarszczki.
No i słuchajcie, jeżeli chodzi o taką topkę do pielęgnacji przeciwzmarszczkowej, też jednocześnie przeciwsłonecznej, S P F pięćdziesiąt jest Beauty of Joseon. Bardzo lubicie w ogóle tą markę, obok doktor Althea mam wrażenie, że ona naprawdę jest darzona przez Was zaufaniem. Te kosmetyki są wielokrotnie polecane przez kosmetologów, mają łagodne składy. No i dlatego też chciałam Wam pokazać krem z żeńszeniem, właśnie z faktorem pięćdziesiąt. On ma jeszcze w składzie niacynamid, adenozynę, taką konsystencję też żelową, bo on ma filtry mieszane, przez co po pierwsze nie będą zmieniać koloru Waszego podkładu i nie będą jakby go... Ja mam wrażenie, że jak nakładacie takie bielące kremy z filtrem, to ten podkład jest jeszcze jaśniejszy, tak nieładnie wygląda, tak nieświeżo. Więc bardzo lubię te formy mieszane. I on jest leciutki, ultra leciutki, więc fajnie można na nim wykonać makijaż.
Nie klei się, nie tłuści, ale zostawia taką właśnie powłokę takiej zdrowej skóry wypielęgnowanej, więc cieszę się, że zrobiłam sobie dzisiaj z Wami razem płytkę, przedrenowałam się i jest to taka po prostu pielęgnacja, którą bardzo lubię. Lubię też Wam pokazywać na bieżąco te kosmetyki, bo to są produkty, no zobaczcie, no denko, połowa zużyta, denko, milion razy Wam pokazywałam, to się mi kończy, <laughs> więc po prostu wszystko, dziewczyny, to, co jest u mnie na bieżąco w kosmetyczce. Także pielęgnacja dziewczyny skończona. Przejdziemy sobie szybko do suplementacji. Pokażę Wam też fajny pomysł na e, przemycenie e, omegi, bo ostatnio bardzo dużo mnie pytacie o omegę i słuchajcie, w ogóle fenomen. No tak, to jest taki sezon już jesienno-zimowy, odczuwam to, mimo że ja Wam mówiłam, że przez cały rok się suplementuję omegę, to widzę, że jak już się robi chłodniej, to e, chętniej zamawiacie oleje, też macie na nie apetyt, e, bo robi się chłodniej i tak mam wrażenie, że wtedy ta, ta nasza dieta też się zmienia, sposób odżywiania, więc dam Wam cynk, jaką ja mam, jaką ja polecam i która naprawdę wow, robi efekt po prostu u każdego mojego znajomego, u Was, Wasze włosy, paznokcie, słuchajcie, okres wraca, hormony się normują, także ta omega to jest po prostu tak wszechstronna, że dziewczyny, no aż e, żal po prostu tego nie pokazywać, bo robi tyle dobrego, no ale to za chwilkę. Dziewczyny, jeżeli chodzi o ulubieńców, to to są też takie rzeczy, które nam towarzyszą na co dzień. Ja Wam pokażę kilka takich moich sprawdzonych suplementów. Słuchajcie, byłam na rynku, kupiłam świeże maliny. Ja dostarczam sobie też oczywiście witamin w postaci świeżych warzyw, owoców. Słuchajcie, te jabłka są po prostu obłędne. Ja mam takie miejsce na ryneczku, które po prostu uwielbiam. Pani mi, słuchajcie, teraz jak wracałam, to nawet umyła, słuchajcie, jabłuszko, bo mówię, ja je po prostu muszę zjeść, czy może mi pani je umyć? W ogóle nie było problemu. Tak, e, bardzo sobie cenię takie moje rutyny suplementacyjne, jak chociażby picie kolagenu. No bo wiadomo, że kolagen e, musi się pojawić w naszym rytuale. Docierają do mnie też e, takie naprawdę bardzo ciepłe opinie, że od kiedy w ogóle wprowadziłyście ten kolagen, to po pierwsze widzicie e, poprawę jakości funkcjonowania Waszych stawów, bo na przykład zamówiłyście sobie e, ten z Ym, glukozaminą, ten Wam absolutnie, słuchajcie, polecam. Ja teraz jak mam i bardziej intensywne treningi i chodzę na bieżni e, i też wiecie, te, tego ruchu jest, mam wrażenie, że w ogóle też więcej, to, e, to mi się, słuchajcie, naprawdę super sprawdza. Jestem absolutnie w ogóle zadowolona z klarowności, słuchajcie, każdego z kolagenu, czy ten z biotyną na włosy, czy ten właśnie na stawy, chrząstki, a też już mi piszecie, że e, no powoli też czujecie, że na przykład o kolano Was boli, e, coś tam się dzieje, no to ja zawsze Wam polecam po prostu pić taką e, miareczkę dziennie kolagenu. No i zobaczycie, że ja go też mieszam z kreatyną. Wróciła kreatyna, słuchajcie, na Biowik. Już dziewczyny zamawiajcie. I zobaczcie, jaką ma fajną klarowność. On ma taki delikatny, cytrynowy posmak.
Więc po prostu, no ja uwielbiam, ja zawsze piję rano, piję też wieczorem, więc e, pokażę Wam takie moje ulubione suplementy. Cofnę się w ogóle do tego vloga, który ostatnio Wam nagrałam, bo tam też dużo mówiłam o regularnej suplementacji i faktycznie pojawiło się dużo takich e, opinii, że jak można suplementować coś przez miesiąc i po prostu zobaczyć efekty. No nie ma takich cudów, chyba że podetniecie włosy, <laughs> więc to już, słuchajcie, robi różnicę, ale to jest, wiecie, akcja, reakcja. A tutaj sumiennie suplementujecie się, więc ja Wam pokażę coś super na włosy. Teraz będzie taki okres, gdzie włosy nam będą lecieć. To słuchajcie, biotyna, krzem, niacyna na włosy. Tutaj macie też ekstrakt z bambusa. Ehm, pojawia się też skrzyp polny. W ogóle ten skrzyp fantastycznie wpływa na paznokcie, na włosy, na cerę, więc super, ale mnie tutaj zawsze fascynuje, to już Wam powtarzałam parę razy, niacyna, która też pobudza mieszki włosowe, słuchajcie, ona poprawia krążenie, dlatego też mi się włosy mniej przetłuszczają, e, one się dłużej trzymają takie świeże, one są bardzo ładnie odbite od nasady i naprawdę takie sprężyste, bo po długości e, te moje włosy też bardzo odżyły. Ja, e, słuchajcie, tutaj e, też widziałam, że w składzie jest biot-, e, biotyna, to raz, że ona po długości, wiecie, wzmacnia te włosy i zachęca, że tak powiem, do wzrostu. Ale macie krzem, który jest odpowiedzialny za łamliwość, więc to jest naprawdę super sprawa. No i coś, co mnie urzekło, to miedź w składzie. Ona jest właśnie odpowiedzialna za piękny pigment włosa, więc macie dwadzieścia procent na Noble Health. Możecie skorzystać, kupić sobie zapas kolagenu. Ja standardowo e, bardzo Wam polecam też inozytol. Ja sobie go dzisiaj też suplementowałam. W ogóle bardzo mi ładnie też woda schodzi ostatnio. E, czasami jak widzę, że mnie się bardziej zbiera woda, zwłaszcza po treningach, powiem Wam, że po treningach mi się naj-, naj-, najwięcej zbiera tej wody, to sobie po prostu e, na wieczór biorę w takim ciężkim treningu podwójną dawkę hydrodrenu. No i rano inozytol, który też zauważyłam, że w ogóle lepiej mi się śpi, e, jestem taka bardziej wypoczęta ostatnio i mogę więcej robić, słuchajcie, mogę więcej robić, a żyję naprawdę ostatnio w ogromnym biegu. E, zwłaszcza jak, słuchajcie, się zbliża wyjazd, to też przygotowywanie e, dla Was materiałów, e, żebyście miały i żeby te, nie, nie wiecie, nagle nie było takiej czarnej dziury, gdzie ta Magda jest, no to, to po prostu e, naprawdę powiem Wam, że jak macie dużo pracy, a teraz wrzesień to, jest, to są podobno same pożary, słuchajcie, w pracy, jakoś taki, no się zapowiada taki gorący okres do grudnia w zasadzie już pewnie, mm, to dopiero w styczniu złapiemy oddech, także dziewczyny, em, inozytol powoduje, że Wy się bardziej koncentrujecie, jesteście bardziej skupione, poprawiają się funkcje kognitywne mózgu, lepsza jest regeneracja, lepszy sen, no i też nie mamy takiego, wiecie, uczucia, skoro się wyśpimy, a to się łączy, to znaczy, że nie będziemy podjadać. No i tutaj też bardzo ładnie stabilizuje poziom cukru we krwi, także bardzo Was zachęcam, bo słuchajcie, naprawdę same benefity wynikają z tego, że ta suplementacja się pojawia, a na Noblu w razie gdyby nie było promocji na dany suplement, to Wam wchodzi zawsze mój kodzik dwadzieścia procent. Ja nie wiem, czy on, słuchajcie, się też liczy na te przeceny, teoretycznie nie, ale czasami piszecie, że się wbija i, i działa, więc albo obejmuje te nieprzecenione produkty na minus dwadzieścia, Albo słuchajcie, czasami gdzieś tam pomniejsza kwotę tych nieprzecenionych, więc tutaj nie chcę Was wprowadzać w błąd, ale czasami po prostu coś tam się wypnie ze strony i to po prostu działa. Więc dajcie znać, wrzućcie sobie, spróbujcie sobie coś pozamawiać. Eee, no, więc ja jestem autentycznie zachwycona. No i słuchajcie, szczotka. Szczotka Nobla jest po prostu fantastyczna, pokazywałam Wam w ostatnim vlogu. Bardzo mi się fajnie sprawdza, pięknie rozprowadza, słuchajcie, maski, odżywki, włosy mi się, słuchajcie, nie kruszą po niej, nie plączą. Bardzo ładnie też zachowują taki kształt, więc naprawdę super jest ta szczotka. To jest ta do włosów kręconych. Podlinkuję Wam ją, bo właśnie pisałyście mi ostatnio, że się mocno zastanawiacie nad tą szczotką, że ona naprawdę fajnie wygląda, więc no ja Wam absolutnie polecam, więc myślę, że to będzie taka topka. Ja sobie zrobiłam też przepyszny obiad. Ja w ogóle bardzo lubię połączenie warzyw, mięsa i zamiast często ryżu czy makaronu lubię ziemniaki. Słuchajcie, bardzo, bardzo lubię w ogóle taki posiłek. Ziemniaki w ogóle dają większe poczucie sytości. No i macie ich więcej, więc jak no nie chcecie zrezygnować kompletnie z węglowodanów, to jednak uczucie sytości da Wam najfajniej właśnie taki ziemniaczek, słuchajcie, więc ja Wam bardzo polecam, ale słuchajcie, do tego zawsze dodaję zdrowe tłuszcze. Zawsze Was uczę pić olejów. To jest coś, co po prostu jest dla mnie chyba też taką wewnętrzną misją, bo ja mam i te z My Best Pharm, e, My Best Complement na cerę, on, słuchajcie, fantastycznie działa. No i autentycznie widzę efekty i też realnie mogę je ocenić już na przestrzeni roku, też po Waszych komentarzach, bo jak ja w listopadzie Wam pierwszy raz Omega pokazałam, to Wy e, też po kilku tygodniach zamówiłyście i pijecie razem ze mną przez ten e, kolejny rok, więc super, mam nadzieję, że to się nie zmieni, bo po prostu widzicie benefity, jeżeli chodzi o włosy, o cerę, o nastrój. Słuchajcie, teraz regenerujemy też skórę po lecie od środka, więc wiadomo, że suplementacja polega też na piciu olejów i kiedy mamy naruszoną tą barierę hydrolipidową skóry, to właśnie omega ją przepięknie też odbudowuje. Kwasy E P A i D H A fantastycznie też wpływają na pracę naszego mózgu i też zmniejszają te wahania nastrojów. Teraz będzie zdecydowanie mniej dni słonecznych. One mają, tutaj macie witaminę D trzy, macie kwasy omega, macie zdrowe tłuszcze, które przede wszystkim wspierają Waszą też gospodarkę hormonalną. Ale ja jeżeli chodzi o taką suplementację omegi, to jeszcze wyczytałam, słuchajcie, że e, fantastycznie wpływa też na zdrowie serca i naczyń. Po wakacjach, kiedy częściej sięga się po cięższe jedzenie, to jest, słuchajcie, fantastyczne wytłumaczenie. E, omega pomaga utrzymać równowagę lipidową i działa kardioprotekcyjnie, więc to jest też, e, no, moim zdaniem, e, ciekawa informacja. No i przygotowanie do okresu zimowego, bo mamy już mniejszy dostęp do takich świeżych, słuchajcie, sezonowych ryb, więc tutaj faktycznie te kwasy będą na wyciągnięcie ręki. Moim zdaniem warto. Moim zdaniem warto, Wy możecie sobie zrobić na przykład subskrypcję, z czego ja Was autentycznie do niej namawiam, bo ona po prostu Was wychodzi po pierwsze taniej. E, samo się tak naprawdę robi to zamówienie, bo tylko Wam przychodzi link później każdego miesiąca, żeby po prostu klikając opłacić omegę i tyle, nie musicie wchodzić na stronę, robić osobne zamówienia.
Jak ja ostatnio, słuchajcie, wklepywałam te wszystkie dane po raz enty, to mnie już szlag trafiał. Także tutaj macie gotowe zamówienie. Gdyby coś się działo, czy ja jako Wasz opiekun, czy infolinia jesteśmy do dyspozycji. Niejednokrotnie tak się zdarzyło, że słuchajcie, tutaj miałam telefony e, od Was z pytaniem. E, I co jest też bardzo ważne, omega, słuchajcie, fantastycznie też łagodzi stany zapalne, trądzik, słuchajcie, teraz jak Wasze dzieci się uczą, są w takim okresie bardzo mocnego rozwoju, to kwasy bardzo wpływają pozytywnie właśnie na mózg, na regenerację, na koncentrację, więc zwróćcie na to uwagę i słuchajcie, dziesięć mililitrów dziennie wystarczy, żeby tą omegę wypić i mieć, słuchajcie, z głowy tą, tą taką dzienną dawkę. Słuchajcie, u nas pije Ksawcio w kefirze najczęściej, Natan właśnie e, pije w kieliszku, on, słuchajcie, nie lubi z kefirem, więc ja Wam pokażę, jak ja to robię. Po prostu sobie dziesięć mililitrów dziennie e, piję takie omegi, polewam warzywa, Ksawcio pije w kefirze, z, e, jeszcze z kolostrum, także no rewelacja. Także dziewczyny, przemycajcie te zdrowe oleje, bo po prostu będziecie zachwycone działaniem, więc podlinkuję Wam omegę. E, subskrypcja się najbardziej opłaca, na początku Wam przychodzą dwa opakowania, więc płacicie podwójnie, ale słuchajcie, później co miesiąc Wam przychodzi jedna. A dlaczego tak jest zrobione? Ponieważ e, najważniejsze jest to, żeby szybko dać szota takiego w skórze e, organizmowi i pijemy dwadzieścia mililitrów dziennie przez pierwszy miesiąc i wtedy widzicie efekt wow. I on później przy stałej tej regularnej suplementacji się utrzymuje cały czas. Więc to jest, słuchajcie, sekret omegi, że po prostu ona działa długofalowo. Suplementujemy ją cały rok, odpowiadając też na Wasze pytanie, czy robimy sobie przerwę. Nie, w omedze nie, no bo to jest wsparcie całego organizmu. I podobnie jak witaminę D trzy, polecam Wam ją suplementować po prostu cały rok.
No i słuchajcie, temat pielęgnacji ciała to myślę, że będzie tutaj dla Was bardzo też miłym zwieńczeniem tych ulubieńców, bo zauważyłam, że bardzo moja skóra lubi masło. W ogóle teraz jak jest tak już chłodniej, to faktycznie miło jest otulić skórę takim produktem, ale pamiętajcie o tym, że te niektóre masła to albo są ciężkie, albo oblepiające i faktycznie naprawdę producenci sobie biorą do serca, że jest to masło, bo jest tłuste i takie nieprzyjemne dla skóry. Wiecie, na dobrze nawilżonej skórze to i zapachy pięknie się trzymają. I dlaczego osoby, które się nie balsamują, nie stosują produktów do ciała, mówią, że kupują naprawdę najdroższe perfumy, wydają mnóstwo na to kasy, a te perfumy się nie trzymają i wtedy idzie ocena po prostu jedna gwiazdka, nawet nie. A to tak naprawdę dlatego, że ym, źle nawilżona skóra, ona nie zatrzyma Wam tego zapachu, ale mam dla Was też fajne rozwiązanie. Jak lubicie produkty marki Moody i w ogóle lubicie tą linię zapachową, to polecę Wam masło. Słuchajcie, ja od tego masła jestem uzależniona. Generalnie e, za każdym razem, kiedy myślę o tym, że mam nałożyć to masło, to mi się buzia cieszy, bo ono jest odżywcze, lekkie, e, fajna taka przyjemna konsystencja, bardzo jedwabista. No ale słuchajcie, wykończenie tego rozświetlającego, macie też wersję Rich, one są niemalże identyczne, tylko tutaj macie taki delikatny pigment z połyskiem, więc e, za chwilkę Wam pokażę.
Jaki to robi efekt na ciele? Ja jestem za każdym razem zachwycona, bo to masło aż dosłownie się rozpuszcza na Waszym ciele i możecie sobie dodać kropelkę Waszego ulubionego olejku, ale tak naprawdę tutaj już macie olej abisyński i masło mango i skóra jest tak przepięknie, zobaczcie, napięta. O, widzicie? Teraz jest takie po prostu trochę za małe światło, ale jak e, zobaczycie skórę w blasku słońca e, i na przykład będziecie potrzebowały właśnie takiego odżywienia, zwłaszcza wieczorem, e, to masło mango po pierwsze pięknie pachnie, ale i naprawdę jest takie odżywcze. Także to jest, słuchajcie, taki mój top produkt z Moody. Ja bardzo lubię też maskę wygładzającą i słuchajcie, ją robię regularnie, przez to te włosy, bo mimo, że wiecie, ja też regularnie ścinam te włosy, to one potrzebują takiego wygładzenia. Teraz, słuchajcie, zainwestowałam w wałki, więc jestem ciekawa, bo właśnie przeszłam taki pełen tutorial u mojej Karinki Masterpiece, właśnie jak te wałki zakładać. Ja nie jestem, słuchajcie, mistrzem stylizacji, dlatego też albo zawsze Was pytam, albo gdzieś tam się udaję do osób, które po prostu wiedzą, jak to się robi, a ja zawsze, wiecie, tak jak Wy polegacie na mnie, tak jak ja też staram się pytać specjalistów w swojej dziedzinie, żeby później po prostu wyłuskać te najważniejsze informacje. Mm, więc będę działać, ale słuchajcie, wygładzenie włosów to jest po prostu podstawa. Ja, wiecie, korzystam z zabiegów takich pielęgnacyjnych u fryzjera, natomiast powiem Wam, że ja w swojej pielęgnacji bardzo sobie cenię Moody za składy, bo są krótkie, są proste i też tworzone są to produkty przez stylistów. Osoby, które pracują na bieżąco z włosem, ob- obserwują masę różnych sytuacji, jak klientki do nich wracają z popalonymi włosami przez stylistów. To jest po prostu coś nie do opisania, jak można zniszczyć w bardzo krótkim czasie włos u niedobrego fryzjera niestety. No i marka Moody tak naprawdę zebrała cały ten fajny zespół e, i technologów, którzy faktycznie pracują do ostatniej kropelki, żeby była idealna, aż wypuszczą produkt. Także tak to działa, słuchajcie, w Moody ja wiem od zaplecza to, więc mogę Wam naprawdę śmiało tutaj to potwierdzić. Słuchajcie, balsam jest genialny, także zamawiajcie. Teraz jest taki last call, e, trzydzieści pięć procent, także ja Wam podlinkuję i mój kod, e, i maskę wygładzającą i balsam, słuchajcie, ten Sunkiss, bo to jest ten Sunkiss konkretnie, więc będziecie mogły sobie po prostu zamówić. No i cieszyć się naprawdę, no zobaczcie, widzicie? Jak skóra zaczęła też dostawać ciepła, to jak w ogóle pracuję z tym balsamem. O, widzicie? O, jest po prostu petarda, także bardzo, bardzo Wam polecam. Ja tu już jestem na dosłownie półmetku e, moich e, przygotowań, słuchajcie, do wyjazdu, więc e, byłam jeszcze na, e, szybko na masażu Kobido, który mnie autentycznie zrelaksował i powiem Wam, że bardzo dużo mi w ogóle też zeszło wody, Czuję się taka wypoczęta, słuchajcie, jeszcze w ogóle mi się nie chce spać, także to, to jest bardzo wtedy wyznacznik tego, że to Kobido było dobre. Także ja mam taką super miejscówkę w Łodzi, Slow Flow, i tam Meilin. Pamiętajcie, żeby iść koniecznie do Meilin. Zobaczcie w ogóle, jak ta buzia, jak ta cała powięź się, słuchajcie, zrelaksowała i to odpuściło. Także jestem absolutnie zachwycona, jak Meilin robi Kobido. I e, mimo że w Slow nie ma tejpów, to my sobie takie zrobimy i pokażę Wam, jak w ogóle e, tak naprawdę taki mój rytuał pielęgnacyjny co tydzień wygląda dzięki takim ala tejpom, ale to naprawdę świetnie, słuchajcie, trzyma i poprawia owal. W ogóle ja zauważyłam, że jak co tydzień robię taki rytuał, to faktycznie ta buzia jest taka bardzo ładnie też zarysowana, mimo że ja nigdy z tym nie miałam problemu, bo mam raczej buzię pociągłą, no ale powiem Wam, że na tym etapie już nawet też rozmawiałam z moim masażystą, że ten owal trzeba, słuchajcie, no cały czas stymulować, no i w pewien sposób taki nieinwazyjny pokażę Wam, jak to zrobić. A tutaj mi się zrobiło, zobaczcie dziewczyny, małe denko. <laughs> Słuchajcie, maski z Actus Beauty po prostu u mnie są cały czas w użyciu. Ja sobie robię co tydzień taki rytuał pielęgnacyjny i mam płatki pod oczy, i mam e, maskę właśnie na czoło, i mam tą na żuchwę, także pokażę Wam, jak je stosować i troszeczkę Wam opowiem o składnikach aktywnych, ale dziewczyny, będziecie zachwycone, bo to, co robią te maski z buzią i jak sobie zostawicie je na noc albo pochodzicie przez kilka godzin, czy to przy okazji sprzątania, czy też pracy, a później idziecie na jakąś imprezę, to mi podziękujecie. I zobaczcie, te tejpy tak naprawdę, tejpy, słuchajcie, te płatki tak naprawdę zachowują się jak tejpy e, i one mają taką w ogóle strukturę, bo niby są hydrożelowe, ale tutaj e, są materiałowe, w związku z tym Wy spokojnie możecie w nich spać i to wyróżnia właśnie te płatki, także dziewczyny, sobie przetestujcie, czy jesteście w samolocie, e, czy idziecie na spacer, czy sobie sprzątacie, to one po pierwsze są dobrze przyklejone, one Wam nie spadają i to od dosłownie pierwszych sekund, ale faktycznie rewitalizują i ja mam te rewitalizujące, ale macie dwa rodzaje, rozświetlające i te, więc oba Wam polecam. Te są bardziej nawilżające, one mają hydrolizowany kolagen w składzie, kwas hialuronowy, glicerynę, która przepięknie trzyma to nawilżenie ee, i witaminę E plus ekstrakt z ogórka, który rewitalizuje. I zobaczcie, ja sobie tutaj podciągam, naciągam, o, w ten sposób i ta buzia jest taka już od razu wtedy napięta. Mega fajna sprawa, także bardzo Wam polecam i one przy okazji bardzo długo trzymają ochłodzenie, co fajne też będzie właśnie na redukcję obrzęków. No i dziewczyny, maska, którą najbardziej lubię, bo e, obejmuje ten obszar, nad którym też najmocniej pracuję ostatnio, e, a że robię płytkę gua sha i bańkę, to powiem Wam, że ten plaster jakby to wszystko tak ładnie później trzyma, więc nawet po tym masażu Kobido zastosuję sobie jakby taki e, bardzo fajny rodzaj tejpu, który, uwaga, uwaga, możecie sobie nałożyć na noc i to Wam pięknie, słuchajcie, tak naciągnie. Tylko naciągnijcie sobie, tutaj sobie przyklejcie. Najlepiej w ogóle to zrobić na suchą skórę.
I wtedy możecie sobie po prostu iść spać albo nałożyć tą maskę w piance taką liftingującą. To jest, słuchajcie, świetna sprawa. Tutaj macie kolagen rybi, macie sorbitol, który pięknie trzyma wodę, e, macie witaminę E, kwas hialuronowy, no i coś, co ja też bardzo lubię, e, czyli właśnie takie substancje mocno nawilżające e, i też rozświetlające, czyli ekstrakt z mandarynki. I tutaj jest taki fajny, chłodzący ekstrakt z ogórka, bo faktycznie czujecie takie ukojenie. I pokażę Wam, jak działa ta maska na owal. Ja ją sobie robię raz w tygodniu, więc powiem Wam, że efekty są super i ona się bardzo szybko zakłada, bardzo się też fajnie przykleja. I tutaj musicie tą e, większą częścią sobie właśnie e, zahaczyć podbródek i zobaczcie, za ucho sobie naciągamy i dziewczyny po prostu idziemy sobie w tej masce spać. Jeżeli Wam ona, nie wiem, przeszkadza, nie lubicie takich masek na noc, to możecie sobie spokojnie na te cztery godzinki nałożyć, jak sprzątacie, jak jesteście w pracy, po prostu wiadomo, że nie jesteście wtedy na kamerce, ale, ale gdzieś tam właśnie w biegu można sobie założyć przy sprzątaniu i po prostu później ściągnąć. To macie taki, tutaj, zwłaszcza tutaj ten owal tak ładnie, tak jakby wyrzeźbiony i ładnie to wszystko się podtrzymuje. Także dziewczyny, ja słuchajcie, uciekam się zregenerować przed podróżą, więc myślę, że jeszcze jeden vlog będzie, a już kolejny z wyjazdu. Także dziewczyny, dzięki za ulubieńców. Macie na te wszystkie maski piętnaście procent, także śmiało sobie korzystajcie. No i zobaczcie, kolejne denko. Ja już jestem, słuchajcie, do przodu o e, wiele, wiele zużytych sztuk. Bardzo lubię te produkty. Jeszcze mi, słuchajcie, z mojej kolekcji zostały płatki pod oczy, więc sama, słuchajcie, skorzystam z kodu i zamówię sobie, bo wszystko mi się dosłownie pokończyło. Także ściskam Was cieplutko i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć!